Na dole.
Ale chłop wyrwał łuka. Kuźwa, ale ma co. No i mówiłem, że będzie się strefa wracać, widzisz? Patrz, my tu mamy boksa do strefy.
No.
Jest chyba solo jeden. Ej, spamię się tam.
Pięć teamów. Są solo. Się leczy tam. Sam jest. E, trzydzieści! E, dwa razy trzydzieści.
Właź, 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 właź. Kuźwa, strefa po dziesięć.
Leczy się. Na mnie.
E, sześćdziesiąt.
S dziewięćdziesiąt. Jadę tam od strefy. Dobra, dednął.
Dobra. Pog. Ja mam sześć, y, dwadzieścia siedem H P.
Ja nawet widzisz nie. Idę z, idę z tobą. Ja wziąłem matsów.
Ja mam zero.
Się, się nie zdążę uleczyć.
Ja schodzę na dół.
Też.
Dobra. I ta strefa będzie teraz tam szła. Ile masz maców? Znaczy już idzie nawet.
Ja nie zdążę. Ja mam ri. Ta.
E, osiemdziesiąt?
Pomóż. Widzę.
Dead.
Dedam. Dedam, kurde, nie. Ostatni team.
sto? Nie.
Aj, dobra. Jest git, jest git. Może być.